Napisałem dla niej piosenkę, ale nie wiem, nie chcę jej zawstydzić.
Bardzo ładna. Może zespół ją zagra.
Adrien, napisałeś piosenkę dla Marinette? O, ale to romantyczne!
Już wiem, jak to zagrać!
Jestem pod wrażeniem.
Przyniosę lampiony, będzie romantyczny nastrój.
Delfin? Skąd ja wytrzasnę delfina?
Kagami-san, jesteś na miejscu.
Oczywiście, że sam wykonasz swoją piosenkę!
Zoe, ty będziesz śpiewać chórki. Max, Markow, hej Kagami, w samą porę.
Fajnie, że przyszłaś, Kagami. Umiesz grać na tamburynie?
Ale my potrzebujemy jej w chórkach.
Masz przypadkiem jakiegoś delfina?
Adrien wykona piosenkę, którą napisał dla Marinette.
O, a Marinette tu się pojawi? Dobrze. Martwiłam się o nią. Nie odbierała telefonu.
O, wiesz, jaka jest Marinette, kiedy się skupi na jakimś ważnym problemie.
To dobrze. Dzięki skupieniu robimy postępy.
Tak, chociaż szczerze mówiąc, mogłaby zrobić postępy w kwestii punktualności. Halo? Marinette, gdzie ty jesteś?
Tu jestem! Czuję się gotowa! Absolutnie gotowa! Wpadłam na najlepszy pomysł na świecie i... Kagami?
Marinette, chciałam cię o coś zapytać.
Tak, jasne, oczywiście. Pytaj o co tylko chcesz, ale nie w tej chwili. Muszę najpierw coś zrobić.
Pójdę z tobą.
Nie, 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 nie. To jest coś, co muszę zrobić sama i to jak najszybciej, w tej sekundzie.
Super, że jesteś, Kagami. Usłyszysz piosenkę ode mnie dla Marinette.
Zrozumiałeś, co czujesz i wyrażasz to. Wspaniale, jestem z ciebie dumna.
Adrien, kocham Mu. Adrien, kocham Mu. Mam to! Przyjaciele będą ze mnie dumni. Ups, sorki.
Hej, Marinette, to piosenka dla ciebie. Niepotrzebne mi deklaracje, ani też eleganckie
Adrien śpiewa?
Dla ciebie, kochana.
kolacje.
Adrien śpiewa dla ciebie.
Nie musisz słowem zdradzać emocji.
Emocji.
Niepotrzebne spacery kina, ani rajd na grzbiecie delfina. Niepotrzebne jest to mi.
Niepotrzebne jest to
Bo ja nawet w ciszy bicie serca twego słyszę. Trzepoczę jak motylek cały czas. Melodię tę słyszymy tylko my, bo serca nasze mają wspólny rytm. Melodię, która tuli nas do snu. Melodię, która mówi kocham, lecz bez słów.